Siemanko, nie tylko ta za gruba, ta za chuda, a się ubiera. O kurwa, chyba lustra nie widziała albo nie ma. Dlaczego se jebie tą szyderę koledze, kolegi? Dlaczego ludzie biegi, biegi, biegają, coś tam sprzedają, nic do mnie nie mają, bo jak mają, to w pizdę dostają. I przy piętach mi zostają, nigdy nie podskakują, nic nie knują, bo jak podskakują, to się dziwią, że ktoś ich dojebał. W końcu no nie? Trafiła kosa kamień, trafiłeś na mnie chamie, a teraz powiem ci, jakieś mam takie niekazanie, nietypowe gadanie. Chuj ci w dupę. Jesteś trupem, już zgnitym, jak te wiśnie czy śliwki złe, co se rosną i upadają z drzewa. Później ich kurwa tylko czeka gleba. Obite, pobite, suszą się na tej glebie. Ty zjebie, podskocz, to dojebie do pieca, bo jest heca, heca ze mną, jak z tym, na pewno, że